Publiczna działalność w internecie zawsze wiąże się z dużą odpowiedzialnością za własne czyny oraz zachowaniem pokerowej twarzy, nawet gdy w kierunku lecą potężne pociski pod postacią przytyków, a nawet hejtów. Wielu influencerów w cudzysłowie brało na klatę publiczne wyśmiewanie, na przykład Paramaxil, lecz są też tacy, którzy na każdą zaczepkę muszą przygotować dwudziestostronicowy dokument. Myślę, że każdy z nas za młodu miał w otoczeniu tego jednego kumpla, który zawsze brał wszystko na poważnie. Niezależnie od siły żartu, taki delikwent unosił się dumą i stanowczo zaprzeczał wszystkiemu, dodatkowo napędzając spiralę śmiechu. W bardzo podobny sposób wygląda medialny wizerunek influencera, który śmiać się z siebie ewidentnie nie potrafi. Pytanie nasuwa się jedno.
Wojtek Golas. Wojtek Golas.
Dlaczego internauci tak uwielbiają naśmiewać się z Wojtka Goli? Na samym początku chciałbym podkreślić, iż ten materiał w żaden sposób nie ma zamiaru obrazić osoby Wojtka, a jedynie stanowić dotychczasowe zestawienie wszystkich memów z nim związanych, dlatego też Wojtku, proszę, nie gniewaj się. Internetowa kariera Wojciecha Goli trwa już dobre kilkanaście lat, na
Ale że Wojtek był emo, to nie wiedziałem.
przestrzeni których wielokrotnie angażował się we wszelkiego rodzaju autorskie projekty, a jego pierwsze filmiki na YouTube sięgają roku dwa tysiące siódmego. Sam Wojtek do dziś określa się mianem jednego z pierwszych polskich youtuberów.
Ja w ogóle się YouTube'em interesowałem. Ja robiłem jeden z pierwszych filmików na YouTube jako jeden z pierwszych polskich twórców.
W tej kwestii nie można odmówić mu wytrwałości oraz samozaparcia, ponieważ na swoim koncie posiada wiele bardziej lub mniej udanych projektów. Po porzuceniu kariery sportowej w jeździe wyczynowej na rowerze, Wojtek zaczął poszukiwać innych dróg, które umożliwiłyby mu uzyskanie pełnej niezależności finansowej. Jednym z jego pierwszych biznesów było studio filmowe działające pod nazwą Studios trzysta sześćdziesiąt, które funkcjonuje do dziś. Jako początkujący reżyser bardzo często realizował projekty w zamian za polecenia oraz dla urozmaicenia portfolio, to też nie przynosiły mu one dochodów.
Brałem czasem, czasem było tak, że brałem na przykład kredyt na jakiś projekt, który się nie udawał, a za chwilę musiałem wziąć kredyt, żeby spłacić kredyt. Ale zawsze mamie powtarzałem, mama, zobaczysz, że kiedyś zrobię coś takiego, że ja spłacę wszystko z nawiązką i po prostu moje życie się całkowicie odmieni.
Pomimo tego jest on autorem kilku popularnych klipów hip-hopowych, teledysków takich jak utwór Kaczora pod tytułem Ile dni, w którym Wojtek zagrał główną rolę. Gdy młody Gola dowiedział się, że powstaje polska edycja namiętnie oglądanego przez niego show Ekipa z New Jersey, to od razu zapragnął stać się jednym z członków Warsaw Shore, co w późniejszym czasie się ziściło.
Golas. Siema Malanowski.
Wieloletnia kariera Wojtka w telewizji okazała się dla niego przepustką wejścia do świata influencerów, to też od mniej więcej dwa tysiące siedemnastego roku mogliśmy co jakiś czas obserwować
No fajny kanał był. To było takie kurwa mocniejsze bungee, stary.
Jeśli chodzi o korzystanie tutaj usług z byłego ochroniarza piętnastego, także wiecie, o co chodzi, przed spięty.
Tylko Wojtek kurwa chyba za dużo z fejmu zaczął zarabiać i przestał to robić. Hmm. Zobaczmy, jak te wyświetlenia się te wyzwanie. Wyzwanie. A mógłby tutaj wrócić. A?
A mocne było. A tu nie ma wszystkich odcinków. Lol. Nie ma wszystkich. Niby jest dwadzieścia sześć, a jest raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, szesnaście, osiemnaście odcinków. Z dwudziestu sześciu, jeśli tutaj później nie ten. Hmm. Pojebane.
Nowe ruchy Goli na YouTube. Począwszy od kanału Wyzwani, prowadzonego wspólnie ze Stiflerem, aż po organizację pierwszej gali Fame M M A, której Wojtek jest współzałożycielem oraz pomysłodawcą. Ponadto miał on udział w kanałach takich jak Chude Byki czy prowadzony jeszcze do niedawna Goats. Warto również podkreślić, iż działalność internetowa to nie jest jedyne źródło dochodów przedsiębiorczego Goli, który posiada jeszcze szereg innych biznesów, takich jak agencje tiktokerów Influo oraz...
Siema. Może już wiesz, że jestem współwłaścicielem Invelo Energy firmy z branży O Z E.
Wydawać się może, że Wojtek jest prawdziwym człowiekiem sukcesu, odpowiedzialnym za szereg bardzo poważnych przedsiębiorstw, lecz jeśli chodzi o wizerunek internetowy, to sytuacja przedstawia się nieco inaczej.
Hmm.
Pomimo że historia śmierci ukochanego pupila Wojtka w żadnym wypadku nie powinna być powodem do żartów, to jednak internet i w tej sytuacji nie zamierzał mu odpuścić. Wszystko zaczęło się od odcinka opublikowanego na głównym kanale influencera w
Nie, to nieprawda. Wcześniej się z niego śmiali.
Vasco Tabasco przesyła dziewiętnaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Wuja może jakieś zbratki ten tego.
A może byśmy cel wypełnili ten tego? Pytanie, pytanie. Just asking.
dwa tysiące osiemnastym roku. Film nagrany został w formie Q and A, a jego tematyka dotyczyła nowego pupila Wojtka, serwala afrykańskiego o pseudonimie Champion. Niestety po niecałych dwóch latach zwierzę odeszło
A wiecie, że ja się bawiłem z tymi kotami kiedyś? Z Lejlą i z Czempionem? Byłem u Wojtka, były dwa jeszcze, one jeszcze malutkie były. I normalnie się z nimi bawiłem. Strasznie silne koty to były. Bo one były, nie wiem czy jeszcze nie mniejsze niż tutaj, no nie wiem, już też, wiesz, to lata temu było. I strasznie silne były, bar- bardzo silne były te koty. One były, no, raz większe niż taki przeciętny kot domowy na tamten ten, ale w kurwę siły stare miały. Jak cię tam łapą machnęły czy coś, jakby było to czuć. No.
wskutek licznych błędów popełnionych przez lekarzy z kliniki, do której trafił. Serwal urodził się z wrodzoną wadą tylnej łapki, która po jakimś czasie wymagała zabiegu. W materiale Wojtek przekazał wszystkie informacje z przebiegu leczenia, punktując przy tym każdy błąd w sztuce lekarskiej weterynarza. W wyniku ogromnego stresu oraz źle dobranych leków u Czempiona doszło do zatrzymania serca.
No i zadzwonił telefon, Dowiedziałem się, że, że czempion nie żyje. Wsiadłem do samochodu, roztrzęsiony, nie mogłem w to uwierzyć.
Śmierć ukochanego zwierzęcia dla każdego jest ogromnym ciosem, co widać było również u Wojtka, który pod koniec filmu powstrzymywał łzy. Niektórzy widząc, jak ciężkim przeżyciem dla influencera było odejście jego kota, postanowili zrobić z tego mem, posądzając go o absurdalny zarzut skonsumowania go, co na tle tego materiału jest najmniej zabawnym przytykiem w stronę Wojtka.
To też jest niesamowite, że Kuba Lasik, czyli kurwa ziomek, z którego się wszyscy śmieją, był w stanie zwiralować mema o Wojtku Goli, nie? To jest stary popierdolone.
O! To serwal! Tego zjadł Wojtek Gola. My friend has, has this cat in, in Poland. Yeah, and he ate it. Can you believe it?
Niezmiennie od początku swojej kariery Wojtek Gola kojarzony jest z jedną wadą dotyczącą jego wymowy, mianowicie niepoprawnym wypowiadaniem głoski R.
A więc będzie to dosyć ciężkie, ale... Dobra, dobra.
Zaburzenie określane w nomenklaturze medycznej jako rotacyzm stało się jednym ze znaków rozpoznawczych Wojtka, który niejednokrotnie wpadał w irytację podczas przemówień publicznych.
The world is yours. Świat jest twój. Jego rywalem będzie Adr... Adrian Polak Polański!
Internauci, a zwłaszcza użytkownicy forum Wykop,
Ja nie wiem, czy to, czy to kiedyś ktoś mówił, ale jak była jakaś piosenka, którą robił Mergani Wojtkowi Goli, to Mergani dostał mega dziwne zadanie, żeby napisać mu piosenkę kurwa bez R. <laughs>
bardzo szybko wychwycili, że jest to jeden z czułych punktów Wojtka, to też na YouTube zaczęło pojawiać się wiele przeróbek wypowiedzi Goli, który w nieudolny sposób próbował poprawnie wymawiać wyrazy ze znienawidzoną przez siebie głoską. Koledzy z branży również nie oszczędzili potężnego włodarza, bardzo często podsuwając mu wszelkiego rodzaju łamańce językowe, które, jak można się domyślić, nie były jego mocną stroną.
Daj, ja, ja, ja nie mam problemu z tym. Czekaj, czekaj, czekaj. Ale mnie zagotował z kur... tym, tym, tym pierdoleniem. Zajebie go.
Często uwypuklało się zakłopotanie, jakie towarzyszyło influencerowi podczas pojedynków z okrutną głoską, co jedynie podsycało internetowych trolli. Problem okazał się być na tyle uciążliwy dla Wojtka, że ten zdecydował się nagrodzić sumą pięćdziesięciu tysięcy złotych człowieka, który nauczyłby go poprawnej wymowy.
Szukam logopedy, który będzie miał czas, aby pięć razy w tygodniu przychodzić do mnie na Złotą w Warszawie. Pomóc mi
Na złotą w Warszawie.
to naprawić. Jeżeli się uda, daję mu pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Jak można się domyślić, Wojtek uczęszczał do logopedy, a z jednej z jego wypowiedzi wynika, iż odwiedził specjalistę nawet pięć razy tygodniowo.
Uczę się i pięć razy w tygodniu.
Pięć razy w tygodniu?
Tak.
I to jest poprawa?
Jest lepiej, uwierz mi.
Ja mam...
Słuchając Wojtka sprzed kilku lat, nie sposób nie zauważyć znacznego progresu związanego z wymową, której poprawienie nie należy do najłatwiejszych. Po jakimś czasie Gola sam zaczął wykorzystywać swój rotacyzm jako obiekt żartów, najwidoczniej dochodząc do wniosku, że nie jest to powód do wstydu.
Nie możecie się śmiać z mojej wady wymowy! Ridiculous!
Nie da się ukryć, że Wojtek od samego początku swojej kariery próbował kreować się na nieskazitelną personę z żyłką do interesów. Dyplomatyczne wypowiedzi i unikanie medialnych konfliktów w pewnym momencie zaczęły czynić z niego niemal karykaturę ideału, do którego dążył. Wchodząc do świata influencerów, Wojtek powinien być świadomym tego, że wiązać się to będzie z mniejszymi bądź większymi dramami wokół jego osoby. Dokładając do tego bardzo kontrowersyjną branżę, w której funkcjonuje jego firma, mianowicie Freak Fighty, to powstaje nam wręcz idealne środowisko do narażania swojej reputacji.
Nawet jeżeli ktoś sobie pozwoli na jakiś żart w jego kierunku, to on zamiast odebrać to z uśmiechem na twarzy i sobie zażartować, to to usilnie prostuje, co de facto trochę źle działa moim zdaniem.
Wojtek dał się poznać widowni oraz innym twórcom jako człowiek unikający konfliktów za wszelką cenę. Z historii innych członków Goats można było usłyszeć, że Gola często nie zgadzał się na opublikowanie konkretnych fragmentów odcinków, które mogłyby stawiać jego osobę w złym świetle. Zmiany, jakie zachodziły w zachowaniu Wojtka, można było obserwować niemal co każde wydarzenie Fame M M A, którego był włodarzem. Gola często podkreślał swój ogromny udział oraz ważną rolę, jaką odgrywał w organizacji. Wszystko rozwinęło się do tego stopnia, że Wojtek wręcz natarczywie wspominał o tym, co udało mu się zrobić dla jego w cudzysłowie dziecka, nawet gdy nie był o to pytany. Z kolei na każde nawet przejęzyczenie umniejszające jego roli reagował nadzwyczaj nerwowo.
No inaczej, szczerze, przy tej gali naprawdę niedużo robiłem.
Ale Wojtek, ja, ja naprawdę cię nie chciałem.
Nie, ale...
Widzicie, w ogóle Kaniowski nie o tym. Wojtek udaje dystans, a zobaczcie, jak się striggerował na zwykłe pytanie. Czy widziałeś post yy, na Twitterze?
Wojtek robił tak wiele dla federacji, że podczas wywiadów nie był nawet w stanie powiedzieć złego słowa o organizacji oraz przebiegu całego wydarzenia, a wszystkie gale w jego opinii były tak idealne, że każda kolejna przebijała swoją poprzedniczkę.
Od jednego do dziesięciu, jak ocenia galę?
Dziewięć. Gdzie mamy Crazy, mamy Kierasa, no, no muszę dać dziesiątkę.
Najpotężniejsza karta w historii? Coś takiego chyba raz powiedziałeś.
Zdecydowanie. Nie, serio, jakby ta gala dowiozła, nic się nie wydarzyło takiego. Uważam, że była bardzo dobra, dużo się wydarzyło. Po prostu dziewięć i pół tam naprawdę, bo to była świetna gala. Dobrze, jesteśmy bardzo zadowoleni, także, także jest dobrze.
Strzelam, że z pay-per-view się chyba dobrze sprzedało, co? Ten uśmiech oznacza jedno.
Stary,
Nierzetelne oceny Wojtka w pewnym momencie stały się wręcz gagiem, a z jego wszystkich opinii można stworzyć naprawdę niemałą komplikację.
Mega mocna gala.
Odmienne zdanie na temat angażu Goli w Fame M M A miał jego biznes partner, czyli Boxdel. W wyniku wybuchu afery związanej z Pandora Gate, Michał
O! A co my tu nagrywaliśmy z Wojtkiem? No to jeszcze stare mieszkanie. O, moje puchary, Rolex. Półka, którą sam zrobiłem. Dawał ci iPhone'a za reflinki? Okej.
No i kurwa widzicie.
Związanej z Pandora Gate, Michał postanowił wytoczyć działa przeciwko Wojtkowi, który, żeby kryć własny wizerunek, zdecydował się pozostawić go samego na polu bitwy.
Mega mocna gala.
Swoje też powiedziałeś na Sylwestra i w, i w trakcie Pandory też mówiłeś na niego, kurwa. A później się odcinałeś i statementy robiłeś swoje. W takiej aferze potrafiłeś po prostu też dla własnego bezpieczeństwa lizać dupę Wardędze. Mi mówiłeś co innego, bo mi było przykro, ale jak już spotykaliśmy się na przykład u Wardęgi w ambasadzie, to było takie coś, że no nie, Sylwek, wiesz, no Sylwek też dobrze zrobił, nie? Sylwek też dobrze robił.
Będący wówczas w piku kryzysu wizerunkowego Michał miał za złe Goli, że ten odwrócił się od niego i publicznie zasłaniał dyplomatycznymi statementami, podczas gdy prywatnie mówił mu zupełnie co innego. Mimo otwartego sporu Boxdela z Sylwestrem Wardęgą, to obaj panowie doszli do jednego wniosku, a mianowicie Wojtek Gola jest chorągiewą.
Jesteś chujowy w chuj, stary. Chuj jesteś dla mnie. I chłopaki swoim też to kurwa mogą potwierdzić.
Na tym jednak nie skończyły się zarzuty w stronę Goli, kreującego się na potężnego włodarza i rekina biznesu.
Tej twojej prawdziwej strony to też udajesz kogoś, kim nie jesteś, nie? Udajesz gangusa z Wawy, gościa, który chce mieć super reputację i tak dalej.
Zarówno Michał, jak i Sylwester przyznali, że Wojtek sztucznie kreuje swój wizerunek człowieka mocno poważanego oraz dobrze odnajdującego się w biznesie, podczas gdy on sam wciąż był tym samym Wojtkiem z Warsaw Shore, którego zachowanie bywało czasem co najmniej dziwne. Wojtek często maskował swój prawdziwy charakter w internecie w obawie przed hejtem, to też jego zachowania w głównej mierze były nienaturalne, co w pewnym momencie zaczęło się znacznie wyróżniać podczas filmów, a zwłaszcza transmisji na żywo.
To mam takie konserwatywne poglądy, w sensie jakieś związki czy coś, wiesz, mąż, dziecko. Nie, ale tak za trzy lata to wciąż możecie się spodziewać mnie.
Tak? Nie no, daj jeszcze te pięć. Ja naprawdę.
Nie.
Również i na tę wersję Wojtka internauci znaleźli przydomek, dumnie określając go mianem N P C ta, a w komentarzach pod materiałami zaczęły powstawać scenariusze jego w cudzysłowie zrespienia się w konkretnych sytuacjach.
N P C.
Transformacja we wspomniane wcielenie zazwyczaj nadchodziła, kiedy oko kamery było skierowane na naszego bohatera, który próbował zachowywać się jak najbardziej naturalnie, jednakże najczęściej wychodziło to tak, jak widać tutaj. Prześmiewcze określenie okazało się nie być dla niego aż tak obraźliwe, ponieważ sam stwierdził, że
Szczerze widzowie, ja czasem wolę być N P C-tem i czasem mniej powiedzieć, niż się użerać z tym wszystkim.
Wojtek Gola zawsze dbał o staranny dobór słów oraz unikanie konfliktów, lecz dziwnym trafem te zawsze przychodziły do niego same. Sprawa orientacji potężnego włodarza od dłuższego czasu cieszyła się wśród internautów sporym zainteresowaniem, a on sam w jednym z odcinków Warsaw Shore dodatkowo pogłębił tę ciekawość.
A może ty jesteś biseksualny, co?
Nie.
No jak jesteś, to powiedz, no i będzie spoko, no ale...
Nie jestem.
Zajebie przyjaciółkę, że robi z ciebie g***a, nie?
Może k***a taki jest zazdrosny o Stiflera, że on woli k***a innych gości niż jego.
Ale ja o to już nie dbam. To jest sprawa między nimi.
Wojtek, widząc, że w internecie pojawia się coraz więcej memów dotyczących tej kwestii, postanowił działać w swoim stylu, czyli możliwie najgorszym pod względem P R-owym.
Może to być trochę komiczne. Dwudziestostronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną i nie ciągnąłem nikomu.
W przypadku influencera po raz kolejny zadziałał efekt Streisand. Im częściej Wojtek wzbraniał się przed zarzutami o biseksualizm, tym chętniej internetowi trolle kontynuowali tę narrację. Wszystko to spowodowało, że Wojtek zdecydował się na przeprowadzenie profesjonalnego badania wariografem w celu weryfikacji swoich upodobań. Materiał z tego został opublikowany na kanale Goats w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego
Nie no, w fantastyczny sposób, kurwa, Wardęga, kurwa, go zniszczył, nie? <laughs>
roku. Gola niezwykle emocjonalnie podszedł do tej kwestii, nie kryjąc łez podczas odpowiedzi, co w oczach wielu internautów wydawało się być zupełnie nieadekwatną sytuacją.
To jest bez sensu, że ja w ogóle takie coś muszę robić.
Ale odpowiedział pan prawdę, panie.
Wiem, wiem.
Niego to aż ta, tak bardzo to siedzi w głowie?
Jakby ile to trwa? Bardzo, bardzo mocno.
Wykopki tylko robią to, nie?
To szczerze mogę powiedzieć, że jakby nigdy nie podnieciłeś na widok mężczyzny, że nagle bym zobaczył i...
Na niekorzyść Wojtka za...
Ty.
Bym zobaczył i...
Kurwa. Boxdel jest ubrany jak człowiek. Popierdolone.
Na niekorzyść Wojtka zadziałał opublikowany jakiś czas później materiał na kanale Zero, w którym Krzysztof Stanowski zdementował działanie oraz wiarygodność urządzenia. Łatka bis zaczęła coraz mocniej wbijać się w wizerunek Wojtka, który bezskutecznie próbował z tym walczyć, posuwając się nawet do przedstawienia dwudziestostronicowego dokumentu poświadczającego, że mówi prawdę. Nie trzeba chyba wspominać, że frustracja influencera jeszcze bardziej napędzała bisową kulę śnieżną. Po pewnym czasie na TikToku oraz X zaczęła gromadzić się niemała armia złożona z fanatyków Goli, a ich znakiem rozpoznawczym stało się legendarne już zdjęcie. Początkowo Wojtek skasował stare zdjęcie ze swojego Instagrama oraz poinformował, że poszukuje najlepszych specjalistów do zwalczania cyberprzestępczości. Internauci spekulowali, iż będzie to dotyczyło fali memów z nim związanych, lecz Wojtek szybko to zdementował, przyznając, że w ostatnim czasie padł ofiarą tak zwanego spoofingu i wycieku numeru telefonu. Po jakimś czasie zdjęcie wróciło na profil Wojtka, a on sam zaangażował się w nurt, sprawiając pozory, że temat go już nie rusza. Fotografia włodarza została nawet ustawiona jako miniatura odbywającej się w tamtym czasie konferencji Fame M M A. Moda na memy z b***em przeminęła, lecz pik popularności tego trendu na pewno był ciężkim czasem dla bohatera dzisiejszego odcinka.
Sam czuję, że wychodzę już z lodówki momentami, bo co przewijam TikToka, to jest y, jakiś mem.
Jakby pierwsze, co on powinien zrobić, to powiedzieć: lubię kutasy. Dużo kutasów lubię.
Ludzie powiedzieli, eee, kurwa, nawet się pobawić nie da.
Kolejnym aspektem Wojtka, tym razem wizualnym, z którego internauci postanowili zadrwić, było jego owłosienie. Użytkownicy forum internetowego Wykop oraz platformy X znaleźli powód do drwin zarówno z brody, jak i włosów Wojtka, które w ich opinii znikały w oczach, tworząc zakola. Idealnie przystrzyżony i podkoloryzowany zarost został szumnie okrzyknięty potężnym zarostem włodarza, lecz w kwestii włosów na głowie internauci byli mniej delikatni, śmiejąc się z Wojtka, że jest zakolakiem. Sprawa ta jest stosunkowo świeża, lecz użytkownicy obu portali
<laughs> Ja pierdolę, kurwa. Przestańcie, kurwa, przestańcie robić przykro dla Wojtka, no.
społecznościowych prześcigają się w ilości zabawnych przeróbek zdjęć Wojtka z powiększonymi zakolami na głowie. Internauci, znając już personę włodarza, spekulują, że ten od razu po dowiedzeniu się o żarcie postanowił wylecieć do Turcji na zabieg przeszczepu włosów. Takie opinie pokazują jedynie, że w oczach wielu osób interesujących się influencerami Wojtek wydaje się nie mieć dystansu do siebie, co w jego przypadku przekłada się na popadanie w kompleksy. Internetowy wizerunek Wojtka Goli jest doskonałym przykładem pokazującym, jak w łatwy sposób nasze kompleksy mogą być wykorzystywane przeciwko nam. W świecie influencerów niestety nie ma miejsca na słabości, o czym brutalnie przekonał się Wojtek, który poprzez swoje zamartwianie się wielokrotnie dawał internautom okazję do żartów. Wszystkie wątki wymienione w dzisiejszym odcinku łączy jedno. Każdy z nich był następstwem nadmiernej ingerencji naszego bohatera, który za wszelką cenę próbował być nieskazitelny w miejscu, gdzie wyciąganie brudów jest na porządku dziennym.
<laughs> O, Wojtek napisał. Fajny film, jeżeli chodzi o zagole, to dowiedziałem się o tym dopiero z tego filmu i będę musiał przygotować dwudziestostronicowy dokument, że ich nie posiadam. Co do dystansu, to pojęcie względne. Każdy lubi się pośmiać z siebie, ale pamiętajcie, żeby znać swoją wartość i nie pozwolić sobie w kaszę dmuchać. Strong. Zawsze musi być balans. Waga. Czasami szacunek jest ważniejszy niż brak hejtu. Pozdrawiam. Rip Champion. <laughs> Nie no kurwa, nawet takie pecetowe emoji wstawia. No kurwa, Wojtek, no. O! <laughs> No i teraz Gola musi ogarnąć dwudziestostronicowy dokument, że ma do siebie dystans. O. Masakra.